Zadanie. Pirat ma 3 kapelusze, 2 kamizelki i 4 spodnie. Na ile różnych sposobów może się ubrać? Pirat podchodzi i wybiera 3 kapelusze. Później do tych 3 kapeluszy może wybrać 2 rodzaje kamizelek. A następnie do już otrzymanego wyboru może dopasować 4 spodnie. Więc wystarczy wymnożyć 3 razy 2 razy 4 to 24 sposoby, jakie może uzyskać nasz pirat. I mamy odpowiedź do zadania. Pirat może się ubrać na 24 sposoby. Ale przedstawmy to graficznie, skąd to się wzięło. Pirat podchodzi do swojej garderoby i wybiera albo pierwszy, albo drugi, albo trzeci kapelusz. Więc to jest ta trójka. Ma 3 rodzaje wyboru. Jeżeli wybierze pierwszy żółty kapelusz, no to może do niego wybrać albo czerwoną, albo niebieską kamizelkę. Jeżeli wybierze drugi kapelusz, to może też wybrać albo czerwoną, albo niebieską kamizelkę i w trzecim przypadku tak samo. Czyli do tego momentu na ile sposobów mógł się już ubrać? Tutaj mamy żółty, czerwony, żółty, niebieski, pomarańczowy, czerwony, pomarańczowy, niebieski, fioletowy, czerwony, fioletowy, niebieski. Takich dróg, zauważ, żółty, czerwony to jest jedna droga, żółty, niebieski to jest druga droga. Tu mamy dwie drogi, tu dwie, tu dwie, czyli mamy 3 razy 2, łącznie 6 takich dróg już w tym momencie. No i dalej, jak już wybrał sobie kapelusz i kamizelkę, no to jeszcze wybiera spodnie. Do pierwszego wyboru żółty kapelusz, czerwona kamizelka, może wybrać 4 rodzaje spodni. I tu zauważ, już mamy jeden wybór pomnożony przez 4. Ten dotychczasowy wybór trzeba wymnożyć przez 4, prawda? Ponieważ w kolejnym wyborze, jeżeli wybrał żółty kapelusz, niebieską kamizelkę, to może znowu wybrać 4 rodzaje spodni. I w każdym następnym przypadku tak samo. I teraz zauważ, jeżeli wybrał jako pierwszy wybór żółty kapelusz, czerwoną kamizelkę i zielone spodnie, to jest jego pierwszy wybór, jaki mógł dokonać. Ale mógł wziąć żółty kapelusz, czerwoną kamizelkę i żółte spodnie. I to jest drugi wybór. I takich dróg mamy tutaj ile? 24. 3 razy 2 razy 4, 24. Pozdrawiam.